Oczywiście tydzień później nowego projektu fantastycznego festiwalu Sun, który będzie gościł na naszym terenie, nasze nowe dziecko. Ale oczywiście spotkaliśmy się tu przede wszystkim po to, bo za niespełna 9 dni Sunrise Festival, jakieś takie ostatnie informacje, tak jak widzicie Państwo za mną budowa jak gdyby w pełni kilku fajnych nowych scen. No i oczywiście tego wszystkiego, co będzie się działo na festiwalu. Chyba najważniejszą rzeczą jest to, że w końcu z dużym uśmiechem powracamy do prawdziwego Sunrise Festival, czyli 18 urodzin, które miały się odbyć w roku 2020 ze względu na oczywiście oczywistą pandemię i później ten rok, kiedy zagraliśmy zupełnie inny projekt The Other Side of the Sun. 2022 to rok, w którym spotkamy się ze wszystkimi uczestnikami, a przede wszystkim z tymi, którzy zostawili bilety i pomogli nam cieszyć się tym wszystkim, aby dzisiaj dalej funkcjonować. Niekończące się pasmo sukcesów? No nie. Jest wiele rzeczy, które jeszcze jest oczywiście do naprawienia, aczkolwiek chyba najważniejsza rzecz to to, że wszyscy artyści, których ogłosiliśmy w roku 2020 na te 18 urodziny, poza dosłownie naprawdę dwoma, trzema, udało się utrzymać i to chyba największy sukces całej ekipy produkcyjnej. No i to wszystko, co żeśmy sobie zaplanowali, czyli dokończenie pól namiotowych, dokończenie infrastruktury przede wszystkim tej ziemnej, tej najbardziej jak gdyby pracochłonnej. Wyszliśmy z tej ziemi, mamy wodę, mamy absolutnie wszystko, co jest związane z tym, aby tutaj na terenie imprezy gościć kilkadziesiąt tysięcy osób. Wyszedłem właśnie z biura i mogę tylko powiedzieć, że zostało dosłownie 150, 160 biletów na sobotę, także myślę, że za niespełna kilkanaście, kilkadziesiąt minut od zakończenia konferencji będzie całkowity sold out soboty. Pozostanie naprawdę bardzo niewiele biletów na niedzielę i odrobina więcej na piątek, ale to tylko i wyłącznie jest spowodowane, myślę, tym, że wszyscy jeszcze gdzieś tam w sercu, myślę, mają to, że zagramy duże afterparty. Dużego afterparty nie będziemy grali, chcemy powołać do życia takie mini cafe mambo, które będzie grało codziennie na plaży, ale to będzie muzyka, którą chcemy jak gdyby house'ową przeobrazić jak gdyby w to, żeby ludzie bezapelacyjnie, którzy zostają z nami tutaj przez cały czas na polu namiotowym, korzystali po prostu sobie z plaży i tym samym słuchali sobie muzyki. W miejscu, w którym jesteśmy, czyli w miasteczku Sun City, druga taka sztuczna plaża, naprzeciwko oczywiście leżaki i inne rzeczy, pełne zaplecze sanitarne i muzyczne dla tych wszystkich, którzy zostaną z nami przez cały czas na polu namiotowym, będzie otwarte 24 godziny na dobę. To jeżeli chodzi o takie, nazwijmy takie wstępne, powiedzmy, informacje. Oczywiście z tego wszystkiego, co budujemy za naszymi plecami, nie chciałbym za dużo dzisiaj opowiadać, bo myślę, że uczestnicy opowiedzą i wypowiedzą się najbardziej o tym, co zobaczą, nazwijmy to w piątek i tak naprawdę w czwartek, bo pierwsza impreza dla tych, którzy pozostawili bilety, jest w czwartek, ale to jest mała impreza tylko dla tych wszystkich, którzy będą na polu namiotowym. Cóż bym mógł jeszcze dodać, żeby tutaj podsumować jakieś takie wszystkie rzeczy. Jeżeli chodzi o komunikację, bo pewnie o to jest dość dużo pytań. Jesteśmy jak gdyby w kontakcie z panem prezesem komunikacji miejskiej. Czekamy na ostateczne jak gdyby ustalenia. Wszystkie rzeczy, jeżeli chodzi o miasto, z tego co pamiętam, pojutrze, czyli w środę, jest spotkanie wszystkich służb ratowniczych, jak i wszystkich służb działających nad projektem Sunrise Festival 2022 na zaproszenie pani prezydent w Urzędzie Miasta, także wszystkie te rzeczy jeszcze zostaną dograne, chociaż oczywiście zezwolenia, jak i wszystkie dokumenty zostały już dawno złożone do Urzędu Miasta. Jeżeli chodzi oczywiście o nazwijmy to miasto i to, czego się spodziewamy, myślę, że wszyscy dotrą naszym starym hasłem i mamy taką nadzieję, że ten Sunrise zapisze się bardzo mocno w kartach historii, jako przede wszystkim największy line-up w historii Sunrise Festival i najmocniejszy line-up i jako największa aglomeracja, która przybyła na sam festiwal. Czy mogę coś jeszcze dodać z tych rzeczy takich pilnych, ważnych?
Wszystko zgodnie z planem idzie.
Wszystko zgodnie z planem, tak. Wszystko idzie na teraźniejszą chwilę zgodnie z planem. Wszyscy artyści, jak i na jedną imprezę, jak i na drugą imprezę potwierdzili swoją obecność. Na teraźniejszą chwilę są dogrywane rzeczy logistyczno-komunikacyjne. Bardzo dużo mamy przelotów oczywiście z Tomorrowland, Parookaville, tudzież jeszcze jeden duży festiwal w Hiszpanii jest w tym samym czasie. Ale wszystko jest potwierdzone. Private jety lądują w Berlinie, jak i w Goleniowie i stamtąd przewozimy w większości artystów, tak jak zresztą co roku.
Jeżeli chodzi o technikę, kilka wspaniałych rozwiązań technicznych. Główna scena to największy telewizor w historii, jaki żeśmy wybudowali, 60 metrów szerokości na 14 metrów wysokości. To jest 3 razy taki telewizor, jaki stanął na parkingu w roku 2008 i wizualizacyjnie na pewno będzie to największe przedsięwzięcie, jakie do tej pory Sunrise produkował. Jeżeli chodzi o scenografię, jedna scena, która wygrała plebiscyt najlepszej scenografii 2019 roku. Stawiamy ją w odrobinę zmienionym kształcie, natomiast Silver jest to hardstyle'owa scena i będzie to potężny projekt, który stanie oczywiście obok sceny Red po lewej stronie. Jeżeli chodzi o całą resztę, to tak jak widzicie Państwo za mną, dokończyliśmy food courty, to co było największym, nazwijmy to, faux pas z naszej strony, czyli sanitariaty w 2019 roku. Budowa przepompowni zakończyła się, mamy cały jak gdyby skończony mamy cały rurociąg, wszystko jest jak gdyby podłączone, także przy każdej scenie jest strefa sanitarna składająca się z kilku kontenerów, więc na całym tak naprawdę terenie jest prawie 40 kontenerów toaletowych, które na pewno w zupełności jak gdyby starczą na tą ilość osób, która będzie na terenie imprezy. Także pod tym względem technicznym mam nadzieję, że ten rok będzie dobry i przede wszystkim ominiemy błędy 2019 roku. Może je ostatecznie nie wykluczymy, ale mam nadzieję, że pomysły i Komendy Głównej tutaj Policji i ruchu drogowego, które są zrobione. Spotkanie z taksówkarzami było, panowie taksówkarze bardzo sympatycznie jak gdyby wzięli do serca to wszystko, co chcieliśmy wspólnie zrobić, żeby właśnie tą tamę jak gdyby tego ruchu zaplanować tu na Podczelu, żeby i mieszkańcy, i ci wszyscy, którzy przyjadą, żeby się nie zakorkowali, więc myślę, że to wszystko będzie w dobrym tonie zrobione.
Właśnie, a gdybyś mógł ewentualnie powiedzieć, czy już wiadomo, jak to będzie rozwiązane, jeżeli chodzi o drogi, bo kiedyś mówiłeś, że jakieś drogi mają być zamknięte w jakichś godzinach.
Czy są jakieś pytania? Mhm. Tak, ja nie znam tego do samego końca. Wiem o tym tylko, że jakaś strefa tutaj będzie wyłączona z ruchu, ale myślę, że te wszystkie informacje będą podane w poniedziałek do wszystkich medii newsletterem, dokładnie jakie drogi, gdzie i o której zostaną wyłączone. Jeżeli chodzi o dojazd, Na pewno cały dojazd będzie przez jedenastkę od strony Ustronia Morskiego. Na pewno jest strefa wyłączona tu, gdzie zawracały autobusy, jest absolutnie jak gdyby wyłączona, a jeżeli chodzi o postój taksówek, będzie specjalnie zrobiony 3 rzędy jak gdyby od całej przecznicy parkingowej, żeby taksówki jak gdyby nie dojeżdżały i tam się będą ustawiały. Jeżeli chodzi o autobusy, będą dojeżdżały tam, gdzie w 2019 roku, ale właśnie dokładnie ten kwadrat będzie wyłączony z absolutnie żadnego ruchu, żeby autobusy mogły się poruszać. Oprócz komunikacji miejskiej oczywiście jest kilkadziesiąt autobusów, które są autobusami wynajętymi przez przewoźników, którzy sprzedają w tej chwili miejsca na dojazd do Kołobrzegu, Ustronia Morskiego, Dźwirzyna, Sianożęt i innych miejscowości. I taki sam jak gdyby skład będzie na drugim festiwalu Sun tydzień później.
Wspomniał Pan, że wszystkie bilety są sprzedane, to znaczy ile?
Tej informacji nie mogę podać.
A ilu osób spodziewamy się na lotnisku?
Ale na sobotę, żeby nie było, nie? Na sobotę.
Aha.
Zbliżyliśmy się do 30 tysięcy i taką na samą sobotę, tak.
Na sobotę, samą sobotę, tak?
Zbliżyliśmy się do 30 tysięcy i chcemy jak gdyby absolutnie tutaj zamknąć to z tego względu, że tyle osób uważamy, że to będzie bardzo dobra jak gdyby ilość na samym terenie tym, który jest tutaj.
A jak wiele z tych osób korzysta z noclegu na miejscu?
Będzie to około 5 tysięcy osób, które będzie na polu namiotowym na teraźniejszą chwilę. I taką liczbę przewidujemy, żeby to wszystko funkcjonowało tak, jak chcielibyśmy. Także to pole namiotowe też za chwileczkę będzie tak jest. Znaczy ono już tak naprawdę wejścia są, tak jak widzicie Państwo, kończone i malowane. Każda taka brama to jest wejście na pole odpowiednich jak gdyby wielkości, bo na samym początku, zaraz przy głównym wejściu i głównej recepcji pola namiotowego, tam gdzie będzie rejestracja, pobór opłaty uzdrowiskowej i przywitanie każdego gościa, dopiero stamtąd jak gdyby rozchodzą się na poszczególny standard, przepraszam, basic, premium, VIP jest chyba tam kawałeczek dalej. Każda brama ma symbol i oczywiście oznaczenie, więc każde pole jak gdyby jest od siebie oznaczone. Postawiliśmy już oświetlenie, za chwileczkę lampy staną na polu namiotowym. Tam bardzo tak w odległości daleko widać już takie dwie pierwsze lampy. Postawiliśmy specjalnie na weekend, żeby zobaczyć, jak w wietrze będą się zachowywały. Bardzo ładnie wyglądają w nocy, także będzie i kolorowo, i przyjemnie, żeby to też nie było takie bardzo mocno jak gdyby ordynarne.
Jakieś dwa słowa na temat tej nietypowej sceny za nami, za tobą.
Jest to projekt specjalny przygotowany dla Carla Coxa i jego 60. urodzin. Jest to okrąg jeszcze do samego końca nieskończony. Oczywiście mam jeszcze 2 tygodnie. W tym roku specjalne paski LEDowe, które będą przez całą konstrukcję później montowane i tak naprawdę cała konstrukcja się zapali i na samej górze będą reflektory, które będą oświetlały niebo na prawie 4 km. Także słup światła, który chcieliśmy stworzyć, to będzie coś na pewno fajnego. Tym bardziej, że po stronie pasa chcielibyśmy, aby były balony na uwięzi, które będą cały czas jak gdyby podświetlane, więc chcielibyśmy to wszystko tam skomponować jak gdyby świetlnie. Mam nadzieję, że nam się uda, chociaż balony są bardzo mocno jak gdyby uwiązane w kierunku wiatru. Jeżeli jest powyżej jakiegoś bardzo mocnego wiatru, niestety nie będą mogły, więc dlatego nie wspominaliśmy jeszcze o tej aranżacji jak gdyby scenograficznej.
Czy mógłbyś przy okazji <clears throat> powiedzieć już kilka słów o waszym najmłodszym dziecku, czyli o Sun Festival? Czy ten schemat organizacyjny i ten rozmach jest taki sam jak przy okazji Sunrise Festiwalu, czy może coś modyfikujecie, zmieniacie? No i Sunrise Festival słynął z tych dużych, monumentalnych scen. Czy ta scenografia się na Sun Festival jakoś zmieni, czy to będzie to samo, co przy Sunrise Festival?
Przy Sunrise pracuje troszeczkę inna ekipa wizualizacyjno-produkcyjna, natomiast Sun oczywiście jak najbardziej, dlatego też idziemy w kierunku potężnych ekranów, bo wtedy wirtualnie jesteśmy w stanie w ciągu kilku sekund stworzyć nową scenografię, tyle że ona będzie po prostu wirtualna. Zupełnie kto inny i Sun będzie takim festiwalem, który bardzo dużo jak gdyby potrzebuje takiego obrazu na żywo. To są wykonawcy, to są piosenkarze, to są przede wszystkim raperzy, tak? Więc oni to jest jak gdyby troszeczkę inaczej realizowana impreza, natomiast w większości rozmach i to wszystko, co jest przy Sunrise, będzie wykorzystywane przy festiwalu Sun, oczywiście ze zmienioną kolorystyką, ze zmienionymi wszystkimi innymi dodatkami. Natomiast ta ekipa realizacyjna jest troszeczkę inna, ale są to naprawdę najlepsi fachowcy w kraju, którzy tworzą największe festiwale. Jeżeli chodzi o Sun, ten projekt rodzi się jak gdyby w nas od 2018 czy 2019 roku, wtedy kiedy rozpoczęliśmy w ogóle rozmowy na temat produkcji drugiego bardzo dużego festiwalu, bardzo dużego przedsięwzięcia, ze względu na to, że zostaliśmy tutaj w Kołobrzegu na kolejne 9 lat. Ten projekt jak gdyby stanął tutaj na tym miejscu. Plan jak gdyby pierwotnie miał stanąć oczywiście w Trójmieście. Natomiast no, na teraźniejszą chwilę myślę, że gwiazdy The Game i Ameryka i Skepta, czyli największa legenda hip-hopu Wielkiej Brytanii. To jest absolutny początek gwiazd, które staną na deskach na pewno Nadmorskiego Parku Kultury. Mamy w planach wielkie gwiazdy i to będzie tylko i wyłącznie postępowało. Tak jak opowiadałem Państwu na samym początku jak gdyby konferencji, bodajże chyba w kwietniu, naszym planem jest zrobić wszystko wokół słońca i jeżeli powstaje w tej chwili Sun Festival, za chwileczkę powstanie, już jest narysowany Moon Festival, Sunpalooza i jeszcze jeden festiwal, czyli te cztery projekty oprócz Sunrise'u, które możemy zrealizować jak gdyby w ciągu i na rzecz naszej umowy, to tak będzie w najbliższych latach. Natomiast chcemy to zrobić po kolei i jak gdyby na tyle z głową, żebyśmy się sami w tej kwestii nie wywrócili. Jeden festiwal po drugim z odległością tygodnia czasu to jest potężne wyzwanie logistyczno-produkcyjne, garderób, przebudowania jak gdyby stylu, główna scena, cofnięcie ekranów, tam jest dużo więcej miejsca na tak zwane risery, w ogóle na samą jak gdyby produkcję, więc to jest troszeczkę inny model festiwalu, jak i do tej pory. Zmiana stref dostępu. Wiadomo, że na Sun będą też dzieci powyżej 12 roku życia, więc każdy uczestnik festiwalu Sun powyżej 18 roku życia dostanie specjalną opaskę poruszania się w strefie, gdzie można kupić piwo, a oczywiście wiadomo, że młodzież tej opaski nie dostanie.
Ja rozumiem, że zakładacie, że Sun Festival również będzie imprezą cykliczną i co musiałoby się wydarzyć ewentualnie, żeby tak faktycznie się stało, żebyśmy za jakiś czas obchodzili też 18. Sun Festiwalu?
Ja myślę, że to już jest nieuniknione, że będzie to cykliczny projekt. Po tym wszystkim, co zrobiliśmy do tej pory, jakim rozmachem jest Sun w tej chwili produkowany, uważamy, że to jest już tylko i wyłącznie kwestia doboru artystów na kolejne lata i tego, żeby zrobić to, co chcieliśmy od samego początku, czyli zrobić wokół jednego właśnie z takich festiwali konferencję muzyczną. To jest nasze marzenie i to po kolei jak gdyby chcielibyśmy realizować, żeby zapraszać w jedno miejsce absolutnie wszystkich menadżerów, wszystkich branż muzycznych i spotykać się w jednym miejscu, aby mogli podyskutować na różnych panelach, aby mogli się spotkać, aby mogli wypić piwo i pogadać sobie jak gdyby na pełnym luzie, ale czy to będzie Moon Festival, czy to będzie Sun Festival, czy to będzie Sunrise, czy to będzie jeszcze jakiś inny festiwal, to myślę jak gdyby z biegiem czasu, przy jakim festiwalu ta konferencja powstanie, wtedy się dowiemy. Dzisiaj wiemy jak gdyby jedno, absolutnie Najwięksi topowi artyści polscy, hip-hopowi artyści polscy zagrają na Sun Festival. To jest jedyny występ na festiwalu Maty, który jest w tej chwili no, absolutną superstar Polski. Jest Sobel oczywiście, jest Jana Rapowanie, jest Young Leosia, Żabson, absolutna, Taco Hemingway jest absolutna czołówka. No i oczywiście, tak jak mówiłem, The Game i Skepta, jeżeli chodzi o tą zachodnich przedstawicieli tutaj na scenie hip-hopowej.
Zapowiadając działania Nadmorskiego Parku Kultury, mówiłeś też o dwóch imprezach, których w tym roku nie udało się zrealizować. Czy to są projekty, do których chcecie wrócić?
Tak. Tak, bardzo. Ja opowiadając o tym pierwszym projekcie, bardzo miałem wielkie, jak gdyby, złe odczucia, przede wszystkim tego, że nie mogę tego zrealizować, ale podjęta decyzja w którymś momencie na początku maja, to był koniec kwietnia, początek maja, tylko mnie uświadomiła dosłownie tydzień temu, że podjąłem dobrą decyzję. Najpierw jak gdyby trzeba zbudować do samego końca teren, być pewnym, że możemy jak gdyby iść dalej i przyszły rok i następne lata naprawdę pokazują tylko i wyłącznie, że będziemy mogli każdy projekt tu zrealizować, który jak gdyby nie to, że urodzi się w naszych głowach, tylko będzie dobry dla całej wspólnoty, która jest dookoła nas, bo mówimy tutaj przede wszystkim o tym, żebyśmy zrobili coś na początku lipca, coś w połowie lipca, coś w połowie sierpnia i na zakończenie wakacji, żeby to żyło całe 2 miesiące i żeby można było co drugi tydzień przebudować tak wielki teren, jakim jest właśnie ten Nadmorski Park Kultury, żeby przyjąć kolejne imprezy. No na pewno marzy mi się tutaj gamingowa, światowa impreza, która no jeszcze troszeczkę i prawie by już miała też miejsce jak gdyby podpisanie na ten rok, ale niestety jak gdyby w tej chwili, jak Państwo wiecie, i euro, i budżety, i paliwo no rozwala jak gdyby system wszystkich produkcji, które dzieją się dookoła i naprawdę bardzo ciężko cokolwiek jak gdyby i zaplanować, i zrealizować. Także o tyle się cieszymy, że w tym pełnym składzie jak gdyby jesteśmy tutaj i realizujemy Sunrise 2022, bo wiemy o tym, że czas naprawdę jest bardzo ciężki. Mamy oczywiście nadzieję, że dzisiejsza piękna pogoda i konferencja w tak pięknych warunkach okaże się tylko i wyłącznie takim sukcesem w czasie festiwalu Sunrise. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Zapraszam 18. urodziny festiwalu Sunrise za 9 dni. Do zobaczenia.